Ciao ragazzi, witam Was ponownie na moim kanale, na e, już trzeciej części mojego kursu języka włoskiego, który przygotowuję dla Was na blogu. Opracowuję za każdym razem nowego e-booka, przygotowuję taki filmik, w którym razem ćwiczymy wszystkie treści, które są zawarte w tym właśnie moim mini podręczniku. E, no a na blogu także czeka na Was wersja audio wszystkich e, treści, które są w języku włoskim w tym właśnie e-booku. Ta część nosi tytuł Bar Italiano. Bar Italiano, czyli dzisiaj nauczymy się razem wszystkiego, co musicie wiedzieć, żeby spokojnie zamówić sobie wszystko, czego potrzebujecie we włoskim barze, czyli zwroty, wyrażenia, a także produkty, różne typy kaw. Wszystko to znajdziecie właśnie tutaj i zaczynamy! Otwieramy na pierwszej stronie i e, nauczymy się przede wszystkim e, tego, co możemy zamówić sobie we włoskim barze, co e, tam na nas czeka. E, listino. Listino, e, menu to to samo, czyli właśnie lista produktów i e, z cenami, czyli menu. Menu. Tylko Włosi rzadko kiedy używają słowa menu, które jest rezerwowane głównie dla restauracji. E, w przypadku barów. W barze z reguły mówią listino. Sì? Allora, listino. Un caffè. Kawa. Un caffè. Jeżeli Włosi zamawiają caffè, to znaczy, że mają na myśli espresso. To jest ta główna, podstawowa włoska kawa. Un caffè równa się un espresso. Un tè. Un tè. E, zdarza się, że Włosi zamawiają un tè, ale uważajcie, bo w tej sytuacji często e, zapyta nas barista: stai bene? Dobrze się czujesz? Bo we Włoszech zamawiamy tę, herbatę, kiedy czujemy się źle, kiedy nas coś boli, głowa i generalnie potrzebujemy un tè albo żołądek, <laughs> żeby poczuć się lepiej. I czasami zdarzyło mi się, że zamówiłam sobie un tè, a dostałam rumianek. Camomilla. Allora, un tè to czasami dla nich oznacza una camomilla. Allora, un caffè kawa, un tè herbata, un succo di frutta, sok owocowy, una bibita, napój, una spremuta, świeżo wyciskany sok z e, cytrusów, un'aranciata, oranżada, un pezzo di torta, kawałek ciasta, un cornetto, rogalik, un panino, bułka, un tramezzino, kanapka.
To są te podstawowe rzeczy, które zamówimy we włoskim barze. Bo jak już zdążyliście na pewno zauważyć, włoski bar to nie to samo co polski bar, to nie miejsce, gdzie pójdziemy na piwo, a raczej taka kawiarnia, która wieczorem zamienia się w takie miejsce spotkań na aperitivo z przyjaciółmi przy drinku, ale w ciągu dnia to właśnie kawiarnia. Kawa, ciasta, na śniadanie cornetto z kremem albo z marmoladą lub z czekoladą, świeżo wyciskany sok. To jest włoski bar. Pachnie z daleka już kawą i słodkimi cornetti. No dobra, mamy tu już pewną listę produktów, które możemy zamówić. Natomiast jak to zrobić? Najprościej mówiąc, vorrei. Vorrei, czyli chciałbym, chciałabym. Vorrei. Jest to forma trybu przypuszczającego, czyli właśnie jest to bardzo taki uprzejmy sposób na poproszenie o coś, w przeciwieństwie do voglio. Voglio oznacza chcę. Tego wyrażenia nie będziemy używać <laughs> w przypadku barów, bo jest dość niegrzeczne. Natomiast vorrei jak najbardziej pasuje i jest wszystko w porządku. I możemy powiedzieć na przykład vorrei un succo di frutta. Chciałbym albo chciałabym sok owocowy. Vorrei un cornetto. Chciałabym rogalika. Vorrei un caffè. Chciałabym kawkę. W takim razie ćwiczenie pierwsze. E, musicie przetłumaczyć zdania, a następnie wysłuchać poprawnych odpowiedzi. Także teraz macie chwilkę czasu, żeby wykonać to ćwiczenie. Zaraz będziemy sprawdzać. Kliknijcie pauza. Jesteście gotowi? No to w takim razie przechodzimy do sprawdzania. Chciałabym kawałek ciasta. Vorrei un pezzo di torta. Chciałbym herbatę i rogalika. Vorrei un tè e un cornetto. Chciałbym świeżo wyciskany sok i kanapkę. Vorrei una spremuta e un tramezzino. Chciałabym kawę i bułkę. Vorrei un caffè e un panino. Proste, na pewno zrobiliście to dobrze. E, w takim razie lecimy dalej. Jeśli chodzi o świeżo wyciskane soki bądź o zwykłe soki, no to za każdym razem musimy doprecyzować oczywiście, z czego taki sok ma być. Jeśli e, ma to być e, spremuta, to mamy dwie możliwości w zasadzie, bo albo będzie to spremuta di arancia, czyli świeżo wyciskany sok z pomarańczy, albo będzie to spremuta di pompelmo, czyli świeżo wyciskany sok z grejpfrutów. Spremuta di arancia, spremuta di pompelmo. Arancia, pomarańcza, pompelmo, grejpfrut. Za każdym razem przed nazwą owocu dajemy di.
Spremuta di arancia, spremuta di pompelmo. I tak samo będzie się działo w przypadku zwykłych soków. Un succo di arancia, czyli sok, zwykły sok pomarańczowy. Un succo di mela, zwykły sok jabłkowy. Un succo di ananas, sok ananasowy. Un succo di banana, sok bananowy. Czyli za każdym razem przed nazwą owocu dajemy di. A nazwy owoców znamy już, bo oczywiście przerobiliście materiał z pierwszego e-booka, który dla Was przygotowałam pod tytułem Mercato. Mercato, czyli targ. I tam mieliśmy długą listę wszelkich owoców. See? Jeśli jednak tego nie zrobiliście, to odsyłam Was do pierwszego zeszytu. Allora, ćwiczenie numero due. <laughs> Ćwiczenie, esercizio numero due oczywiście. E, przetłumacz, wysłuchaj poprawnych odpowiedzi, czyli podobnie jak e, za pierwszym razem. Zróbcie je i zaraz sprawdzamy. Pauza. Ok, myślę, że jesteście gotowi. W takim razie, uwaga, czytam i podaję poprawne odpowiedzi. Chciałbym sok jabłkowy. Vorrei un succo di mela. Chciałabym świeżo wyciskany sok z pomarańczy. Vorrei una spremuta di arancia. Chciałabym sok ananasowy. Vorrei un succo di ananas. Proste, tu nie ma żadnej filozofii. Eee, następną rzeczą, którą Wam tutaj przygotowałam, to eee, przećwiczenie tworzenia liczby mnogiej. Jak wiecie, jak ćwiczyliśmy to już w pierwszym odcinku w dziale Mercato, jak powtarzaliśmy w przypadku e, e-booka poświęconemu Città, czyli miastu, tak i teraz przećwiczymy sobie tworzenie liczby mnogiej, żeby sobie to utrwalić, bo jest to bardzo przydatna rzecz, żeby poprawnie porozumiewać się po włosku, no i zamówić sobie na przykład nie jeden rogalik, ale będąc przyjacielem na kawie, due cornetti. Hmm. Allora, jak to już wiecie, dobrze, końcówka O zamienia się na I, końcówka A na E, końcówka E na I. Prosta sprawa, więcej nie ma. <laughs> W takim razie ćwiczenie numer dwa. Utwórz liczbę mnogą, a następnie wysłuchaj poprawnych odpowiedzi. Także znowu chwilę dla Was, a zaraz sprawdzamy. Pauza. No to sprawdzamy. Una spremuta, due spremute. Un cornetto, due cornetti. Un panino, due panini. Un pezzo di torta, due pezzi di torta.
W porządku. E, natomiast uwaga, attenzione, w przypadku słówek takich jak te, caffè, one kończą się na głoskę akcentowaną. Widzicie ten ogonek nad A, nad E w języku włoskim. To są akcenty. I w chwili, kiedy je widzicie, musicie wiedzieć, że te słowa w liczbie mnogiej będą wyglądały dokładnie tak samo, nie zmienią się. Dodajemy liczebnik, zmieniamy rodzajnik, ale nie zmieniamy rzeczownika samego w sobie, więc będzie un caffè, due caffè, un tè, due tè. Nic się nie zmienia, wszystko tak samo. Ok, zmieniamy stronę w takim razie i lecimy dalej. Znajdziecie tutaj przydatne zwroty w barze. Poza vorrei, takim prostym, zwykłym vorrei, możemy użyć kilku innych wyrażeń, żeby sobie coś zamówić nam albo nam i naszym przyjaciołom. Allora, per me, dla mnie. Per noi, dla nas. Prendo, wezmę. Grazie, dziękuję. Per favore, poproszę. Quanto pago? Ile płacę? Altro? Czy coś jeszcze? Prego, proszę. Podając coś. Prego. Basta così. Tyle wystarczy, to wszystko. Posłuchaj całych zdań i powtarzaj za mną. Per me un cappuccino e un pezzo di torta. Prendo un panino con prosciutto e una bibita. Per noi due tramezzini con mozzarella e due spremute. Un caffè e un tè, per favore. Quanto pago? Altro, signore? No, grazie, basta così. Per me una spremuta di pompelmo e un succo di mele. Prendo un cornetto. Myślę, że te zdania są proste i dobrze je już rozumiecie. W takim razie obróćmy stronę i znajdziemy na niej listę włoskich kaw. Jak wiecie, Włosi mają obsesję na punkcie kawy i wbrew pozorom wcale nie piją tylko espresso, <laughs> a także inne rodzaje. Na przykład Caffè macchiato. Caffè macchiato to kawa, e, zwykłe espresso, które jest lekko poplamione mlekiem. Uwaga, jest to bardzo ważne, żeby powiedzieć caffè macchiato, a nie samo macchiato. Dlaczego? Dlatego, że istnieje także latte macchiato i wtedy jest to duża szklanka pełna mleka, a e, tylko dolana jest do tego odrobinka kawki. Więc latte macchiato to duża szklanka mleka i odrobina kawki. Caffè macchiato to jest małe espresso z odrobinką mleka. Uwaga, nigdy nie mówimy we Włoszech, że chcemy samo latte. Latte oznacza mleko, więc jeżeli przy barze zamówimy un latte per favore, tak jakbyśmy to zrobili w Polsce, no to dostaniemy po prostu szklankę mleka. Nic więcej. Cappuccino. Cappuccino to kawa, którą wszyscy dobrze znamy, przynajmniej tak nam się wydaje, a tak naprawdę, jeśli chodzi o szczegóły, musi to być jedna trzecia kawy, czyli jedno espresso, jedna trzecia mleka i jedna trzecia pianki. To są trzy części równe. Także sami wiecie, że espresso nie jest dużą kawą, więc nawet jeśli to potroimy, to cappuccino nigdy nie będzie grande. Tak jak w Polsce możemy dostać w restauracjach, w kawiarniach, pytają nas, a czy cappuccino ma być małe czy duże? Nie ma we Włoszech czegoś takiego jak duże cappuccino. Cappuccino to cappuccino. Jedna trzecia to jest espresso, jedna trzecia mleko, jedna trzecia pianka, czyli razem to jest jakieś sto mililitrów. Nie ma czegoś takiego jak duże cappuccino. Caffè corretto. Corretto znaczy dosłownie poprawione. Poprawione, a czym? Alkoholem. Czyli jest to małe espresso z dodatkiem jakiegoś likieru, grappa. Caffè lungo to kawa, która jest e, długa dosłownie. Lungo znaczy długi. Czyli jest to kawa z dolewką ekstra wody. Czyli barista nie wyłączy nam ekspresu od razu po zrobieniu espresso, tylko pozwoli jeszcze wodzie sączyć się e, i uzupełnić tą małą filiżankę do espresso do pełna. Caffè lungo. A caffè d'orzo to po prostu kawa zbożowa. <laughs> Słyszałam kiedyś, że ktoś z ciekawości zamówił sobie to caffè d'orzo, bo wszystkie inne typy kaw przerobił i bardzo się zdziwił, bo coś tak dziwnie mu ta kawa pachniała, tak nie kawą, a to dlatego, że caffè d'orzo to właśnie kawa zbożowa. No i jeszcze jedna ważna informacja zamieszczona także w e-booku To informacja dotycząca pór dnia i tego, kiedy jaką kawę możemy zamówić. Włosi tradycyjnie, zwyczajowo kawy mleczne, takie jak latte macchiato albo cappuccino właśnie, piją tylko i wyłącznie na śniadanie i ta kawa praktycznie znika z ich świadomości po godzinie dwunastej. Jeżeli widzą, że ktoś zamawia cappuccino po dwunastej, to znaczy, że to jest turista, turista straniero, zagraniczny turysta, e, barbarzyńca, który nie zna się na piciu kawy i nie ma pojęcia o podstawowych, elementarnych zasadach. <laughs> Naprawdę tak to wygląda. I e, Włoch nigdy nie zamówi kawy później niż po dwunastej. Na dodatek e, patrzą jeszcze dziwniej na to, jeśli taki turista zamówi sobie kawę mleczną po posiłku, tak jakby u nas na deser. Po obiedzie w restauracji zamawiamy sobie dolce i do tego kafe, no, cappuccino z mleczkiem. No, no, no. To jest w ogóle e, samobójstwo. Już nikt na nas nie będzie patrzył przychylnym, miłym okiem. E, pomyślą sobie, że jesteśmy zwariowanymi Amerykanami albo Niemcami. E, dla Włochów popicie posiłku kawą z mlekiem, czyli właściwie mlekiem, e, nie istnieje. To jest, to jest najgorsze, co można zrobić. Zabija smak wszystkiego. Po posiłkach, także po kolacji, Włosi piją tylko i wyłącznie espresso. Na kolejnej stronie mamy dialog. Dialog e, typowy w barze, także między klientem a barista. Klient i barista. Czytam. Buongiorno, vorrei un cappuccino e un cornetto. Va bene, il cornetto con la crema o con la marmellata? Con la crema. Altro? No, grazie, basta così. Eh, quanto pago? Sono quattro euro. Grazie, arrivederci. Arrivederci. Proste? Proste. Jakbyście mieli jakiekolwiek wątpliwości, to w e-booku macie oczywiście przetłumaczony cały dialog, krok po kroku, zdanie po zdaniu, wyrażenie po wyrażeniu. W dialogu nie ma żadnych niespodzianek. Turysta zamówił sobie un cornetto, czyli rogalika con la crema, z kremem i un cappuccino, czyli cappuccino po prostu. Yy, Jeśli chodzi o cornetto, to cornetto zazwyczaj jest w kilku możliwych e, opcjach do wyboru. Może to być albo cornetto con la crema, czyli taki zwykły rogalik z jasnym, takim budyniowym kremem. Może być con la cioccolata, czyli z czekoladowym nadzieniem, albo con la marmellata, czyli z dżemem, marmoladą, dżemem. Mm. E, natomiast jeśli chodzi o te, e, od razu Wam tutaj dopisałam, że te może być con limone, con il limone, czyli z cytryną, albo con il latte, z mlekiem. To nie jest typowy sposób podawania herbaty we Włoszech, ale w północnych regionach e, mogą czasami nas o to zapytać, <laughs> zanim podadzą nam rumianek. Natomiast e, w południowych regionach nie spodziewałabym się za bardzo tego, że ktoś jeszcze będzie dociekał, czy to te, bo to już dziwne, że ktoś zamawia te, ma być con il latte albo con il limone. Ćwiczenie trzecie. Przetłumacz na język włoski, wysłuchaj nagrania i sprawdź swoje odpowiedzi. W takim razie macie teraz chwilkę, żeby to zrobić. Zaraz sprawdzamy. Pauza. Jesteście gotowi? Sprawdzamy. Ile płacę? Quanto pago? To wszystko, dziękuję. Basta così, grazie. Dla mnie cappuccino i rogalik z kremem. Per me un cappuccino, un cornetto con la crema. Dla nas sok jabłkowy i oranżada. Per noi un succo di mela e un'aranciata. Chciałabym bułkę z mozzarellą. Vorrei un panino con la mozzarella. Dwie kawy i dwie kanapki poproszę. Due caffè e due panini, per favore. Wezmę kawałek ciasta. Prendo un pezzo di torta. Wezmę dwie kanapki i świeżo wyciskany sok z pomarańczy. Prendo due tramezzini e una spremuta di arancia. Dla mnie napój i bułka. Per me una bibita e un panino. Dobrze wyszło? Myślę, że tak. No to w takim razie przed Wami ostatnie, już czwarte ćwiczenie. Połącz pytania i odpowiedzi, wysłuchaj poprawnych odpowiedzi. <laughs> A w takim razie macie sekundę, zaraz sprawdzamy. Pauza. Gotowi? No to lecimy. Altro? Certo! Vorrei un cornetto. Con la crema o con la marmellata? Un tè, per favore. Con il limone? Quanto pago? Sono cinque euro. Dobrze zrobiliście to ćwiczenie? Na pewno.
Jeżeli jednak macie wątpliwości co do tego, jak zapisać odpowiedzi, to macie na stronie dziewiątej klucz. Odpowiedzi do wszystkich ćwiczeń zapisane, tak jak powinno to wyglądać. Jeśli macie wątpliwości co do ortografii włoskiej, to tutaj bez problemu znajdziecie wszystkie odpowiedzi na Wasze pytania. Na przedostatniej stronie zamieściłam artykuł o najstarszej włoskiej kawiarni. Kawiarni, która istnieje od tysiąc siedemset dwudziestego roku bez przerwy aż po dziś dzień. Także myślę, że to jest e, fajna ciekawostka. Jeśli ciekawi Was, gdzie jest ta kawiarnia, no to koniecznie musicie przeczytać to, co napisałam dla Was na stronie dziesiątej. Na ostatniej stronie natomiast e, znajdziecie miejsce na notatki. Myślę, że to miejsce jest już pełne Waszych rozwiązań i odpowiedzi. Jeśli nie, to znaczy, że musicie jeszcze raz przerobić całego e-booka <laughs> i wypisać tą stronę. Mam nadzieję, że ta lekcja się Wam podobała, że jesteście zadowoleni, że nauczyliście się dużo nowych zwrotów, dużo nowych słówek, wyrażeń, które będą pomocne w trakcie Waszych wyjazdów do Włoch, w trakcie Waszych wakacji w Italii. I tym samym e, zapraszam Was na kolejne lekcje ze mną tutaj na kanale. Na pewno będzie kolejna odsłona tego kursu i kolejny e-book na blogu do ściągnięcia. A tymczasem zapraszam Was do filmików Italiano in cinque minuti, czyli włoski w pięć minut, i Grammatica in cinque minuti, czyli gramatyka w pięć minut, gdzie macie dodatkowe wiadomości z języka włoskiego. A subskrybujcie ten kanał. E, śledźcie mnie także na Instagramie, e, Polska dolny podkreśnik Włoszka dolny blog oraz na Facebooku Polska Włoszka. No i oczywiście czytajcie mojego bloga polska włoszka kropka home kropka blog. Zapraszam Was serdecznie. No i do zobaczenia wkrótce w Baci, bacioni, alla prossima volta. Do następnego razu. Ciao, ciao! Ciao! <laughs>